No, jesteśmy na ulicy Toruńskiej. Tu już idzie końcówka naszego Marszu Wolności, Pomorski Marsz Wolności. Czerwony Korsarz on szedł na czele, teraz jest tu. Proszę bardzo. Idą z, ze Słupska nawet. Pomorska Telewizja Narodowa, co to Słupsk robi?
Pozdrawiam wszystkich wolnych!
<laughs> Wolnych. Jesteśmy na Toruńskiej. Tutaj mamy marinę. Można przywieźć motorówką. Ale my idziemy na piechotę.
Niestety.
<laughs> Ludzie ma, jeżdżą samochodami, a my chodzimy na piechotę. Kto tak mówił? Tutaj mamy Motławę. No w remoncie most, no bo wiadomo, już się wszystko wali. No tutaj były kiedyś zakłady Dagoma, tu się robiło ocet. Tu był po, po, dworzec kolejowy, już nie ma. Wszystko pozmieniano. Idziemy na Łąkową. To jest ulica Toruńska i dochodzimy do Łąkowej. Tutaj widać dużo, cała ta kawalkada, bo tu widać, już skręcają, a w Groblę Angielską skręcamy. No, nie do Łąkowej nie dojdziemy. Pójdziemy groblą. No, tworzymy nową przestrzeń miasta. No tutaj był dworzec kolejowy, po Gdańskie tutaj południe. Towarowy, tutaj jabłka przywozili do Dagomy, tam się robiło ocet z kolei. To była zakłady zielarskie były, już ich nie ma. Teraz impro postawili. Wszystko się pozmieniało. Myślący lateralnie kowidowcy. Marsz, straż marszu. No jak widać na tyłach tutaj są różne służby. Przechodzimy na lewą stronę. Idziemy tu. Toruńska. To, to jest, a tutaj będzie ta, no jak ona? Nie grobla, tylko ta. Zaraz będziemy wiedzieć. To jest Chmielna, Chmielna.
Stop segregacji sanitarnej! Segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Kierownika byłego.
No jak widać tutaj na ulicy Chmielnej też jest pełno ludzi. Teraz wracamy do kierunku ulicy Długiej. No, także kawałek ładny tutaj dookoła idziemy. No nowe osiedla, proszę bardzo, jak to wygląda. Się Gdańsk tutaj rozbudował na tym kierunku. Ulica Chmielna siedemdziesiąt jeden. Chmielna. Czyli apart. Apartamenty mają. Ahoj! Brawa biją na balkonie. Proszę Państwa. Tam jedna pani na balkonie kibicuje, bije brawo. Na balkonie oklaski są, jak widać. No. No tutaj całkiem nowa dzielnica, zupełnie. Masa ludzi tutaj pewnie mieszka. Brawo, oklaski mamy. No, dom, domy na sprzedaż. House nieruchomości. Teren prywatny, wstęp zrobiony. Tu spichlerze gdańskie stare są. No tutaj marsz dochodzi już do skrzyżowania. Tutaj dom do rozbiórki widać. Dom idzie do rozbiórki. Częściowo tu już wyremontowane. No, płynące żabki wszędzie są. Idzie, trochę ludzi idzie. Trochę ludzi tu idzie. Te kilka tysięcy ludzi się zebrało. Trudno ocenić. Ahoj! Trzymaj to. Weź to trzymaj. A wy Ukraina? Moja jest nie będzie, ruki wiesz. Dawaj! Dawaj ruku. Co to? Dawaj ruku, nie pękaj. Co się boisz?
Вакцинированный.
Ahoj!
Nie wiedzą, na co głosują, nie mają zielonego pojęcia, ma wcisk.
A ci, którzy tam siedzą na samej górze, I tu nie zauważyłem, że dwa tysiące lat temu taki się pojawił.
Opowiadam, ja opowiadałam ci, jak ja poszłam do sklepu. Tutaj.
Słyszałem.
Zachodnich, nie aż taką wysoką. Petyk już zapomniałem. To zachodnie to ta zachodnia od strony Niemiec.
Ale ja wspieram.
Morning.
Hi, my name is
Semper.
Okej. Super.
Dawaj.
Taki stromy, fajny szczyt zimą. Zimą.
Bye bye.
Okay, thank you very much, man.
Co tam przemycasz? Mów! Szybko. Marihuana, haszysz jest? Cześć. No idź, nie marudź. Jak to kobieta?
Mówi, że jeżeli wygramy
Pani taka z bogato patrzy. Się obudzić z ręką w nocniku.
A, a, a szmaty nie miała na buzi?
Szkoda, że nie miała.
No ja myślałam, że cztery kobiety też trzeba szmatę nosić.
Chodźcie z nami, dziś nie biją! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami, dziś nie biją! Chodźcie z nami! Dziś nie biją! Chodźcie z nami, dziś nie biją! Precz z politykami! Precz z maseczkami! Nie chcemy covidowców! Jutro niedziela, Niedzielski wypierdziela! Niedzielski wypierdziela!
Zakrzepoda! Zakrzepoda! Eksperyment medyczny! Eksperyment medyczny! Co pani wstrzykuje? Proszę czytać, co pisze Pfizer! Zawał, udar, zakrzepica! To wszystko da wam jedna szpryca!
No przed chwilą jedna pani z samochodu powiedziała, że jesteśmy debilami, no bo się nie chcemy szczepić.
Tutaj mówimy, pokaż to, ten budynek. Chciałem powiedzieć, że tutaj jest moja szkoła, moje technikum chemiczne na Lastadii. Ja tutaj chodziłem do szkoły. Moja, moja szkoła przemysłu spożywczego i chemicznego technikum. I tutaj byłem tu, z, tym uczniem. No i tak to leciało, no. O, mamy pokaż ten ogrody.
Możemy panu zrobić zdjęcie?
No robić, robić. Trzeba. Nawet trzeba robić. No jak widać, no, eskortuje nas cały zastęp policji. Pomorska Telewizja Narodowa może zobaczyć, co tu się dzieje w Gdańsku. Nie jest nas mało i, i spacerujemy po całym mieście starym. Byliśmy przed chwilą na Toruńskiej, byliśmy przed chwilą na ulicy Chmielnej, a teraz jesteśmy na tych, no jak to się nazywa, Długie Ogrody. Tak? Dobrze mówię? To są Długie Ogrody, tak?
Tak, Długie Ogrody.
No. Tutaj jest zarośnięte boisko. No oczywiście pani Dulkiewicz nie dba, no ja kandydowałem na prezydenta, ale niestety no, były ustawione te wybory, no bo wiadomo, bezpartyjni to nie mają szans. A my to wszyscy bezpartyjni, my nie chcemy polityków na tym naszym marszu. Jak widać. Oj. Chodźcie z nami. Dziś nie biją, wyłączyć.